A Arek po rower poszedł.
Super.
Już i nie nafilmowałem się.
Super. Już 1-0,
Już.
<laughs> No już pierwszego gola żeś
a gdzie byłeś?
Pierwsza akcja gol.
sfilmował, kurde.
Tak, najszybszy gol w historii DSP.
No nie, no to będzie ciężko.
Strzelony, strzelony.
Tak, ciężko będzie <laughs> wyrównać ten.
O, ładnie, ładnie.
O.
Z pierwszej nawalają, nie?
Aha.
No teraz to trochę... Nawet mógł pociągnąć i strzelić.
No, to znaczy zaczęło się bardzo dobrze, no co ci mogę powiedzieć, ale wiesz, no.
Chyba że nie są tacy silni. Tak na razie grają to tak.
Kurde, ja pierdzielę. Ale no.
Minimalnie, nie?
Poza wzrostem to chyba nic ten bramkarz nie oferuje ze sobą.
Prezentuje się dobrze, no.
Szeroko, szeroko!
Ach.
Ojejku!
Ale gdzie był Rafał?
Teraz to jakby on był bardziej z tą piątką ruchliwy, to by kurde.
I to był błąd, że po którym mogliśmy stracić bramkę.
Ale to był błąd w ustawieniu, w ogóle nie zauważyli gościa, nie?
<laughs> No i Piotrka, kurde, tam. Piotrka, no kurna.
Mogę wejść strzelić.
Ty też jest nie?
Brzoza, uderzaj to!
Po ziemi, kurwa, niech strzeli na bramkę.
No go w środku tam, kurwa.
Grzesia chłopaki z pracy.
Na razie jestem pod wrażeniem, jakiej gry się ma.
Drużyna jest widać, że nowa, delikatniejszej.
Znaczy wiesz, tu nowi to nigdy nie wiedzą, czego się spodziewać, nie? No też jak trenują przy nawykach, to coś trochę innej gramy jest, nie? Dużo większe jest.
Dobrze gramy na razie. Coś to z tym Kryziem u nich jest jakoś chujowo.
Znaczy, oni to tak na razie jakby w ogóle nie chcieli grać, nie? Bo ani nie atakują, ani nie bronią, tak nie?
To jest my jak zaczynaliśmy.
To jest tak, jak my żeśmy zaczynali, dokładnie ten poziom, nie?
No.
Jest mój telefon, że się nie dzwoni. Halo, halo? 15 minut jedziemy. Wyrobimy się, wyrobimy się.
Cześć.
Cześć. Zuzia, zaraz musimy jechać.
Bardzo.
Jaki wynik?
1-0 prowadzimy. Po pierwszej akcji w meczu.
Brawo. No,
No i to od razu, kurde, na dzień dobry.
pierwsza minuta je bramka. Super.
Co to za zespół w ogóle?
A nowy.
O! Faul, faul.
Nicholson gra?
No i te jebut. Aaaa! <laughs> Teraz to bramkarz się skitrał, kurde.
Jakby tak strzelił. Ładnie, nie, dobrze. Ale powiem ci, że my wygramy.
No tego to chyba nie możemy, kurde, już za bardzo.
Wygramy, wygramy to.
Dobrze idzie, dwie bramki i widać, że jest...
Znaczy no spokojnie, oni też mają drugi skład, nie? Może tą samą taktykę przyjęli.
To może to... No, ale my mamy jeszcze, kurde, zostawionych, kurna, asów. <clears throat> No i nie było nikogo.
Ten auto tak wyrybił, że... Dobrze, Kuba.
Dobrze, dobrze.
Już dobrze wszedł w sezon, no.
Ach.
O!
No szkoda, że nie jest 3-0, bo taki wynik jest pewny. A 2-1 to jest, wiesz, jedna bramka i potem drugi farfoli już jest...
No 3-0 tutaj to trzeba to zamknąć w pierwszej połowie, no. Tak jak mówisz.
Bramkarza to nie mają najlepszego, to tu, kurde, myślę, że jeszcze coś nam wpadnie.
Tak, chyba bogatości nie ma w tym bramkarzu.
O.
Nie, ledwo, ledwo, nie? On ma problem chyba z czuciem piłki. Ale wzrost ma fajny i dobrze wygląda.
Rozumiem. Ale przy takim wzroście to dobrze po ziemi wchodzą.
Wow!
Chodź, Zuzia.
Rakieta.
Było blisko, ale...
Rugby.
Chodź, bo mam to potem musimy zaleźć. Trzymaj się panu, na razie.
No, na razie, trzymaj się.
Nara.
Wysoki poziom.
Fiona na kurwy tu masz, bo szóstkę pogonisz trochę. Bliziutko, bliziutko.
Ciśnij, Tomek, ciśnij, tak. Dobrze, brawo.
Siwy, cofnij się do tyłu, zrób głębiej, żeby ci podał. Siwego! Gramy w piłkę!
On często ma tak, że wiesz, ma piłkę tu, zamiast dać klepę po prostu i chodzisz do przodu, wiesz, dajesz tutaj, biegniesz i dostajesz z pierwszej na puste pole.
Brawo, Siwy, graj!
Dlatego chciałem się bramki, żeby to wracać. A jest
Tak.
Brawo, brawo! Do ziemi, do ziemi piłka. Kuba, no ale pierwszy jest.
Ale powiem ci, że to pierwsze ustawienie było lepsze niż teraz. Lepiej w piłkę graliśmy. To jest ciekawostka, nie? No.
A, skurty.
Nasz jest, to nasz! Gdzieś tam na Kubę, Templa mu zrobił. Tylko tam w obronie, żeby kontra nie poszła piłkę. Ej, trzyma, trzyma, ej! Panie sędzio!
Na Błażeja rzut!
Ale nie muszę go trzymać rękoma się.
Góra!
Nie, bramkarz jest
Majki, wracaj, grasz na defensywy.
To nie jest wrzut bramkarza.
Na środku, jak ja tam im wejdę, kurwa, ja
Ajajajajaj, że i nie.
Znaczy nie,
Ale go kurde
nie sądzę, żeby gdzieś grał, bardziej tak sobie broni hobbystycznie.
Tak.
No nie ma nawyków, no.
Nie. Dobrze, może będziemy mieli może 3 punkty.
Kurwa, zajebiście.
Nie no, będą. No.
Na początek sezonu 3 punkty to jest Jezus.
Ładnie w tabeli będziemy, kurde.
No, tak.
Ty, no trzeba by wygrać, jakbyśmy wygrali więcej jak 4-0, no to pierwsze miejsce.
No to jest realne, kurde, no.
To jest realne, no.
Dobra, w ogóle wygrajcie.
Brawo, czas! Jeden
Oni się też trochę, wiesz,
Patrz, patrz.
Brawo, Tomek!
Kurde, ma cholera.
Kurwa!
jakby z generała, nie?
O Jezus! Pierdolnąć gdziekolwiek mocno.
Drugą miał Tomek, tą jedną też co strzelał, to...
Tak nieraz, kurde, sam na sam to jest gorzej strzelić, kurde, niż z akcji, no.
Niż z akcji, no.
Trzech tam z bramkarzem polecieli, kurwa.
Kuba niepotrzebnie czekał.
A czyli Seba powinien krzyknąć, że wychodzi, nie?
A jakby leciała do bramki, to teraz by była bramka.
No.
Jak leciała przy słupku. Szkoda, że Tomek tego nie strzelił.
O, ale smyrnął Seba.
Teraz to, kurde.
No i nie strzelił.
No.
No.
Ta dwójka.
Brawo, Seba! Weszłaby pod poprzeczkę.
Nie, nie byłoby.
Myślisz? Nie?
Nie, bo on tak wiesz, rękę wystawił nad poprzeczkę, wydaje mi się.
Zobaczymy na replayu.
No.
Mhm.
Mamy tutaj.
Mamy nagranie.
Tak, jest, jest.
Dobrze, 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 dobrze. Nic z tego tylko teraz nie będzie. Ale chłopaki się już otrząsnęli po pierwszych tych minutach.
Tak, łapię rytm.
Tak, no nie wiadomo jak inne mecze, jak trochę załapią. Tomek szkoda, że nie strzelił w tej sytuacji, nie wiem, na sam na sam.
Aha, znaczy no to powinien strzelić, nie? To już nie ma, że boli. To takie akcje napastnik musi strzelać, nie? Co by się nie działo, nie? On mógł z tym bramkarzem zrobić wszystko.
Mógł go kiwać, zamarkować strzał, położyć.
Tak.
Bo zdarza się najlepszym. Dobrze, że jest 2-0.
No, tak to by na niego poszły. <laughs> Kurde, chuje inne.
Ojej, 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 dobrze, i teraz.
O Jezus!
To teraz trudno powiedzieć.
Nie, wiecie co, kurczę, bo to się zemści.
<laughs>
Dwie sety i zero bramek, ty.
Daniel, dawaj, jak nie myślisz tak! Jedź, tak, jedź! Musicie łapać indywidualnie, bo nie wiecie, kogo później gonić. Bliżej, Daniel! Rośnie, rośnie! Daniel, bliżej! Piłka może przejść, nie on! Dawaj! Bliżej, brawo, dawaj, jedź!
Kurde.
Jedzie! Brawo, brawo! Brawo, Daniel! Wiktor! Wyżej, Daniel!
I już pierwsi w tabeli by my byli.
No, po dwóch setach, no. Artur, musisz grać, ty byś strzelił obie dzisiaj.
Dziękuję.
Jesteś aktualnie najlepszym napastnikiem.
Nie, u Artura to jest tak, że jak mu na treningach nie idzie, to w meczu mu idzie. Ostatnio mu w środę to wchodziło wszystko.
W środę co strzał to bramka.
Tak. Co
Co jest? Faul?
Ale jakie driblingi tak samo, nie? Wszystko, nie? Super.
Nie zagrali dobrze, fatalnie. Ja to kurwa chodziłem po tym boisku, tam się szwendałem. A Paliwko przez pierwsze 20 minut to miał jedną sytuację.
Znaczy wiesz, powiem ci tak, ja się spodziewałem, że będę tak grał, ale co robiła reszta, to nie wiem.
No reszta też słabo grała.
Ja naprawdę wiedziałem, że szału nie będzie, bo to tak wygląda, ale...
Pomagamy w obronie, dawaj Wiktor!
Chciałem ładnie.
No i dawaj piona, kurwa, jak cholera. Jeszcze, jeszcze. Ej, kurde. O.
Lecisz dalej?
Kurde, i tam też. O kurwa. Ładnie sobie coś.
No nie mów, że kontuzja w pierwszym meczu. No właśnie, dlatego nie gram.
A nie wiem, co stanął gdzieś źle, czy...
No nie wiem, tam coś pokopali się, nie wiem jak to było, Arek, ty widziałeś?
Nie wiem, nie wiem, nie widziałem właśnie.
Pomóżcie mu, pomóżcie mu, pomóżcie no! Brawo Daniel, zobacz. Utworzyły się sytuacje, bo bieganie z przodu, panowie, aktywnie! Dawid, wyżej, wyżej.
Piotrek sam, kurwa.
No i pionie, kurde. Jeb. Kurde.
Czemu on nie strzelał?
O
Cholera, no.
Jakby jeszcze
No
Jezusie!
zagrał, nie? Jakby zagrał Patrykowi.
jeszcze, kurde, miał Patryka, kurde, no.
Tylko po ziemi.
Kurde, no takie.
No to szkoda, bo jakby
Szkoda, zajebista akcja generalnie, ale
Ale no jakby Patrykowi podał, kurwa.
wykończenie, nie?
Oj.
Kurwa!
I to jest taka... Powinien mieć normalnie.
O, patrz, patrz.
Kurwa mać!
Piotrek, co tu jest grane, ty?
Piotrek miał dwie sytuacje, kurczę. To powinno być tak wysoko wygrane, że je...
Czas! Siwy, spokojnie. Kadafi do gry! Graj, jedź! Kadafi! Idziesz! Jedź! Daniel jest! Spokojnie! Brawo, jedź!
Brawo.
Wracamy, Golia! Kadafi!
O, teraz ładnie wyklepali.
Ale ładnie wyszliśmy, nie?
Ładnie, ale... Ale teraz wychodzą z końca.
No i nikt nie atakuje.
Całe szczęście, że kurwa nie podał tamtemu. Całe szczęście.
I środek bez zmian. Wjeżdża gość środkiem, biegnie
No, no.
Ale jeden stał w środku, a drugi jeszcze wchodził.
20 metrów. No. I no.
Dobrze, że strzelił, a nie podał, bo by była bramka.
Tak teraz, do środka. Daniel, brawo, brawo!
Nie wyszła, nie wyszła. Nie wyszła. Nie no, Artur jest w takiej formie na razie, że kurczę.
Miał komu rzucić. Wiesz to. Spokojnie. Daniela linia jest, zobacz, nas jest dwóch. Daniela jest. Czas! Ale pomóż mu. Idź do gry. Do gry. Kadafi, do gry.
Ale wiesz co, nieraz jak Artur ma, myślę, raz było tak, że na
Do gry, kurwa, do gry. Masz tu się do gry pokazywać, ty masz teraz atakować.
tym, wiesz, rozgrzewce wchodziło mu wszystko. W meczu nic, kurwa, takie
A w meczu nic.
Daniel teraz!
No tak jest czasem, nie?
Do środka, Kamil, lepiej do środka, żeby...
Czasem tak jest.
To tak jak tu dzisiaj w meczu na przykład jak miał z 5 ze 6 sytuacji, to
No.
No i popraw. No!
O, w końcu! Brawo, Artur!
Druga asysta.
Artura czy Piotrek dobił? Piotrek.
Piotrek dobił, no.
Piotrek dobił, ale Artur zagrał, nie?
No.
Dobra, 3-0 to wygrają.
No.
Tu o pierwsze miejsce w lidze walczymy teraz. No. W tabeli. To jeszcze.
Screena się zrobi, można nie grać do końca, nie?
No.
<laughs>
Uderz! Do końca! Do końca! Tak jak teraz, Kamil. Mów, mów, do środka wejdź, Kamil. Do środka lekko.
No ma tu kurde, no. Na prawej.
3-0 to jest chyba drugie miejsce, tak?
Aktualnie tak. 3-4 będzie pierwsze. Bo 4-1 Marsal wygrał.
Prezes, kurwa.
13 zwycięstwo.
Znaczy no były wyższe zwycięstwa, ale nie w pierwszej kolejce, nie?
Wie, wyżej! Teraz mają aut wyżej! Niżej!
Nie wiem, najwięcej to wygraliśmy chyba 7-0 czy 7-1. O kurwa.
Przemek, Przemek, siódemkę, Przemek, siódemkę!
Kurwa.
Brawo, Harry, próbowałeś. Dobrze, dobrze.
Dawaj, bierz piłkę. Błażeja rzucaj, dawaj, dawaj, mocno! Jedź! Jedź! Czas! Czas! Jest Kamil, pograjcie teraz! Mała klepka! Ręka, ręka! Czas!
Ej.
Brawo Kamil za walkę, super!
Dobrze, że Mateusza nie było, nie?
A.
Czas, Karafi do gry!
Ryzykownie.
No. Ale to była najlepsza rzecz, która mu w meczu wyszła.
No prawie jeszcze raz by się tak tego.
To była najlepsza jego obrona w meczu.
Nie no, miał parady sam na sam, widziałeś, jak <laughs> bronił.
No ale jakie to strzały były, no kurwa, ręcznik by zatrzymał, nie?
No, no tak, no.
<laughs>
Ile trwa?